Do odpuszczenia schematów myślowych w naszej głowie, tych zapętlonych, powtarzających się myśli, pierwszym krokiem jest zapisanie ich na kartce, przyjrzenie się im. Sama już obserwacja tego, że obserwacja procesu myślowego, czyli wejście w rolę obserwatora, to już jest rodzaj medytacji i to sprawia, że nagle te schematy się rozpuszczają, bo one bardzo dobrze i bardzo mocno działają, pracując nieświadome w tle, a nagle, kiedy zaczynamy je obserwować, tracą grunt. Zaczynają nagle być takie mniej przerażające, mniej poważne i mózg zaczyna uciekać do jakichś innych myśli, jakichś innych spraw. Więc obserwacja i zapisanie jest potężnym krokiem na to, żeby to, co nieuświadomione, wyszło na powierzchnię. Drugi krok, zadanie sobie pytania, czy mam na to wpływ? Jeśli nie masz na to wpływu, jeśli nie możesz z tym nic zrobić, jeśli to było w przeszłości, jedyne co możesz, to wyciągnąć lekcję, żeby drugi raz nie powtarzać tego błędu, ale nie karać się za to, nie mieć za to w kółko wyrzutów sumienia. Wyrzuty sumienia to jest najbardziej bezproduktywna forma myślenia. Nie dają nic, są taką nakładką pościelną na to, żebyśmy byli trzymani w ryzach, na to, żebyśmy się ciągle bali jakiejś kary. A nie ma kary, jest tylko prawo przyczyny i skutku nazywane przez niektórych karmą, więc to, co zrobisz, to, co zasiejesz, to zbierzesz. I nie warto po prostu robić sobie chaosu i zamieszania w życiu, ale wyrzuty sumienia nic nie dadzą oprócz twojego obniżonego nastroju, obniżonych wibracji. Więc pytanie, które należy sobie zadać, żeby wyjść z pętli myślowych, czy mogę coś zrobić z tym? Czy mogę coś zrobić w tej chwili? Jeśli nie, jeśli nie da się już z tym nic zrobić, no to to odpuść. Bez sensu trzymanie starych, ciężkich kamieni w plecaku, jak idziesz przez życie. Tam trzeba włożyć potrzebne narzędzia, a nie stare, niepotrzebne sprawy, schematy albo martwienie się o coś, czego jeszcze nie ma. Zapytaj się siebie, czy to teraz jest, czy to jest aktualny problem? Jeśli nie, zajmę się tym, kiedy naprawdę będzie w mojej przestrzeni, kiedy naprawdę się zadzieje, gdy zrobię wszystko, co możliwe i wtedy poradzę sobie. A teraz tego nie ma, więc zamartwianie się nie sprawi, że będę lepiej przygotowana na to. Do usłyszenia, miłego dnia.